Czy wy też kochacie grać w R P G tak jak ja? I czy zawsze chcieliście zagrać w świecie, który jest z waszej ulubionej serii? Ja tak. I nie mogłam się doczekać, aż w końcu legenda Aanga, czy tam ostatni władca wiatru, wejdzie w poczet animowanych serii, które mają swoją wersję R P G. Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem El, a to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. W dzisiejszym odcinku będziemy omawiać, a raczej robić unboxing nowo wydanej gry R P G w świecie Awatara. Prawie półtora roku czekania, ciągłych przesuwań dat. W końcu, niespodziewanie, moja paczka do mnie dotarła. Co prawda było tutaj trochę problemów ze względu na to, że przybyła jedną z firm kurierskich, które są tutaj znane z tego, że robią bardzo dużo dziwnych rzeczy. Na przykład tą paczkę znalazłam w śmietniku, co według nich jest bezpiecznym miejscem. W każdym razie paczka w końcu dotarła i dzisiaj zrobimy sobie unboxing. Mam nożyczki. A więc jak to się stało, że w ogóle dostaliśmy R P G, który dzieje się w świecie Awatara? A więc... Przepraszam. Cały koncept został zaproponowany przez Magpie Games. Nie wiem, czy tak to się wymawia. W każdym razie dosyć znaną firmę, którą swoją drogą mój jeden ze znajomych stwierdził, że coś nie wierzy w to, że uda im się wydać w końcu tego Awatara. No, w każdym razie e, zrobili oni, zrobili oni Kickstartera, na którym zebrano naprawdę masę pieniędzy na stworzenie tej gry. Oczywiście ja już mam parę spoilerów ze względu na to, że brałam udział w kampanii, to wiedziałam już, jakie są te stretch goale, to się chyba po polsku można przetłumaczyć jako i takie bonusy za to, że się przekroczyło jakąś tam pulę czy ustaloną kwotę pieniędzy, jaką oni mieli, więc ja wiedziałam, jakie te bonusy będą, plus dodatkowo przed wydaniem gry jakby papierowej, wszyscy, którzy wsparli projekt na Kickstarterze, dostali dostęp na internecie do specjalnego takiego urządzenia jak Roll dwadzieścia albo D and D Beyond, coś w ten deseń, tylko że pod Awatara. No i dostaliśmy też cały podręcznik, więc jakby mieliśmy już możliwość zagrania w tą grę, ale w końcu wydaje mi się, że po dwóch latach, tak teraz sobie myślę, bo pamiętam, że ostatni raz, kiedy sprawdzałam, to było dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc no trochę się naczekałam na to, ale w końcu, w końcu do mnie dotarło i jestem tak, uch, jestem mega podekscytowana. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. A! Okej, wyrzucę to tutaj. Okej, pierwsze co widzimy to mapę. Nie jestem pewna, do czego ta mapa będzie, w sensie czy będzie potrzebna do grania, bo jeżeli nie, to ja sobie z wielką chęcią wrzucę tą mapę na ścianę. <laughs> W każdym razie jest to mapa czterech narodów, w sensie świata w Awatarze, i jest zrobiona z takiego materiału trochę jak płótno. O, trochę jak płótno jest w sumie, jak płótno. Ale jest śliczna, kurde.
No i jeden z bonusów to był pionek, pionek, chyba tak to można nazwać, lotosu. Jest to pionek do Paisho, czyli tego, co nasi bohaterowie grają w serii, głównie wujek Iroh. I on jest częścią zgromadzenia lotosu, białego lotosu bodajże. I właśnie to jest ich symbol. Dostałam torbę na kości i dostałam w sumie to dwie torby na kości. Jedna jest taka fajna, aksamitna, a druga... Druga jest... Uuu, ona jest ze skóry. Znaczy nie wiem, czy prawdziwej skóry, ale skóropodobne. Bardzo fajna. Powiem wam szczerze, że teraz jak sprawdziłam na Kickstarterze, to również ta torba właśnie ze skóry, powiedzmy, powinna być brązowa, przynajmniej takie jest zdjęcie, więc nie wiem, skąd wynika to, że moja jest niebieska. Jakby nie narzekam, aczkolwiek ta brązowa chyba bardziej mi się podobała, ale torba na kostki i tak zacna. Tu jest pudełko, nie wiem, co jest w środku, zaraz otworzymy. Uuu, au! Uuu, to są kostki! Ale jakie piękne! O matko! Kojarzycie, jak na płytach C D robi się taki, taka tęcza? Kurczę, nie umiem znaleźć, nie pamiętam, jak to się nazywa po polsku. Jeżeli ktoś w komentarzach może mi podesłać, jakby się tak, taki efekt nazywał, to e, błagam, dajcie znać. Tutaj już mamy paczkę normalnych kości i one z tego, co widzę, mają symbole czterech narodów plus symbole, wydaje mi się, że mechaniczne. A no, technology, czyli technologii i weapons, czyli broni. Dalej mamy, uwaga, Combat Action Deck. Próbuję to otworzyć tak, żeby tego nie zniszczyć. Kurczę. A to było otwarcie. Nieważne. Teraz pudełka nie umiem otworzyć. Nie! Dalej mamy karty ataków. Dalej mamy e, mini książeczki. Ja już widziałam to wcześniej na stronie i to są po prostu jakby dodatki do historii, które skupiają się na konkretnych postaciach, z tego co pamiętam. A nie, to jest zeszyt czysty. To jest ciekawe. Akurat to jest zeszyt czysty. Tu też. I zakładam, że wszystkie są czyste. Tak, dlaczego? Co to ma być? W sensie, czy to są takie zeszyty po prostu, w których możemy sobie pisać, jakbyśmy kampanię prowadzili? Tak mi się wydaje. Wiecie co, sprawdziłam przed chwilą i to są rzeczywiście po prostu notesy, żeby można było sobie pisać w ciągu kampanii.
W sumie fajna opcja, ale z drugiej strony mogli nie inwestować w takie zeszyty, bo jakby każdy może znaleźć swój własny zeszyt. Fajny dodatek, aczkolwiek kojarzycie te rozwinięcia, które ja mówiłam w czasie filmu, że jestem zdziwiona, że ich nie ma. Sprawdziłam sobie je w kampanii i one są tam rzeczywiście, to są takie książki pomocnicze, jak prowadzić daną kampanię w danej erze. Więc jakby one dalej tam są, ale są jako dodatek do wersji elektronicznej, czyli online, więc muszę je sobie po prostu ściągnąć. I mogłam je sobie dokupić w wersji papierowej. No i mamy y, główny core book, czyli główna książka. Tak wygląda. I jeszcze jest jedna książka. I to jest książka już specjalnie do historii, czyli różne scenariusze, jakie możemy rozegrać. Ery, w których możemy grać w tej grze, to era Kyoshi, era Roku, era Stuletniej Wojny, czyli to, co się dzieje w kreskówce, era Aanga i era Korry. Uuu, podoba mi się ta postać. Teraz będę musiała przeczytać obie te książki i ogarnąć, jak się w to gra, bo chcę spróbować własnych sił w prowadzeniu kampanii. W sensie ja wiem, że to jest bardzo trudne i prowadziłam trzy razy takie one-shoty, w sensie jednostrzałki i to jest naprawdę masa roboty, więc jeżeli gdzieś gracie i macie swojego mistrza gry, to naprawdę bądźcie mu wdzięczni za to, ile roboty i pracy i serca i potu i łez wrzucają w prowadzenie waszych kampanii. Na pewno chciałabym spróbować, więc zapraszam na mojego Discorda, bo być może będę szukać ludzi do grania w tą kampanię. Ale najpierw muszę przeczytać obie te książki. Powiem wam, że to wydanie warto było czekać tak długo, żeby w końcu je dostać. Jestem usatysfakcjonowana. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jakie jeszcze inne światy z różnych animacji chcielibyście rozegrać w świecie er pe gów i czy chcielibyście zagrać w er pe gie z Awatara, bo ja nie mogę się doczekać. Tymczasem dziękuję swoim patronom, którzy właśnie wyświetlają się tutaj. Jeśli też chcecie być moimi patronami, to wiecie co robić. Linki znajdziecie w opisie, tak jak znajdziecie linki do wszystkich mediów społecznościowych i wszystkiego, co byście mogli potrzebować z mojego kanału. Zachęcam was do subskrypcji tego kanału, żeby nic was nie ominęło. Niech Kreskus, Bóg Kreskówek ma was zawsze w opiece. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was po więcej. Cześć!